Nuta jest numer, będzie więcej rapu, więcej rapu na numerach. Siema, nuta jest i rym. Zawsze będzie wszystkim rapowane, zawsze będzie nasza muzyka. Gra tutaj jest nowa nuta, gdy rapuję ciągle na numerach, gdy na fonii zawsze nowa nuta, gdy rapuję tu na naszym bicie się nawija, ciągle jest nowa nuta i 17 sierpnia i nasza muza. Gdy jest piękne są zainteresowania, robię wiele rapu, tutaj się rapuje. Od zawsze na numerach siema, dobra, od zawsze na muzyce się nawija. Ciągle znowu nutą, gdy rapuję, od zawsze będzie na bitach, to się rapuje. I tworzy się nowy numer, tworzy się rap i zawsze będzie nasza muza, gdy rapuję, to ciągle na numerach będzie. Rap będzie nasza muza, gdy robię rap, gdy rapuję, ciągle tutaj są te teksty, są numery, tutaj są. Gdy z bitem to rapuję, gdy rapuję, od zawsze na numerach będzie, flow się nawija. Każdy numer jest 16 godzina i 14 minut siema z rana, po południu, wieczorami hip-hop jest tu na numerach zawsze będzie. Oto na numerze robię rap, więcej rapu tu. Na fonii to znowu nuto, na fonii znowu nuto, gdy rapuję ciągle, gdy rapuję. Na muzyce siema nowa nuta, gdy rapuję. Oto na muzyce, na numerach tego rapu będzie więcej rapu, tutaj na numerach się nawija więcej rapu. Na numerach się nowa nuta będzie składana, tutaj siema nowy rym od zawsze. Na numerach siema nowa nuta, gdy rapuję tutaj. Na numerach siema nowa nuta, gdy na bitach mamy nowy numer, gdy rapuję tutaj. Na numerze robię więcej rapu, się nawija, więcej rapu jest tu. Flow zawsze będzie składany tutaj na numerze, nowy numer się nawija, ciągle z rymem. Na traku jest flow, nowa nuta, gdy rapuję, rapowany tutaj. Na numerach siema znowu nuta, gdy rapuję, dobry numer, gdy rapowane wersy. Na muzyce zawsze będzie nuta, gdy rapuję wiele naszego rapu składam ciągle na numerach, składam ciągle rap, od zawsze będzie grał. Nowa nuta, słyszycie, jest piękne numery, tak jak disco polo i potańcie, piękne nuty są disco polo i pięknie potańcie i jest breakdance i rap, i cztery elementy i dżem i wszystkie. Nowy numer zawsze będzie na numerze, nowy numer gra od zawsze tutaj siema i na bitach dobry rap, na bitach zawsze będzie numery tego rymu, będzie wiele. Nowego rapu będzie więcej rymu, dobry rap od zawsze tu numer tego rymu. Będzie nowa nuta, gdy z bitem na muzyce, naszej muzyce zawsze będzie tutaj się rapuje. Na numerach będzie to flow, znowu nuto, gdy rapuję, składam ciągle rap, od zawsze będzie z naszą muzą, gdy na bitach to nawinę, gdy rapuję. Na muzyce siema, na numerach tego rapu będzie naszej fonii, gdy numer gra od zawsze będzie znowu nuto, gdy rapuję, to więcej rapu tutaj na numerze siema, nowa nuta, gdy rapuję, tutaj się nawija, dobry rap od zawsze będzie tutaj się nawija i rapuję nawinięte flow, zawsze będzie tutaj flow, dobry rap, od zawsze jest ten numer tutaj, tutaj jest. Są teksty i skille, dobry rap z muzyką zawsze będzie na muzyce, nowy numer się nawija, ciągle rym, od zawsze będzie na numerach, siema, dobry rap od zawsze jest to, gdy z muzyką na numerach, gdy z muzyką rapuje, dobry numer na bitach to właśnie siema, gdy rap od zawsze gra, od zawsze będzie z naszą muzą, gdy na bitach nowy numer, gdy rapuje tu na numerach, siema, dobry rap od zawsze na numerze, nowy numer się nawija, to więcej rymu.
Skillem ciągle na bitach, skillem ciągle będą grały nowe numery i muzyka, wszystkie nuty zawsze będzie naszą muzą, gdy rapuję. Tu na nasze flow się nawija, to więcej rymu będzie z naszą muzą, gdy na bitach to rapu dobrego rapu, tutaj siema, dobry rap od zawsze będzie na muzyce, na numerach, gdy rapuję, tutaj gdy rapuję, oto na numerach zawsze będzie rap, będzie więcej rapu, tu na numerach było, zawsze będzie, tu siema i nasz numer zawsze będzie na numerach, będzie nowa nuta, gdy z bitem nowy rap się nawija, dobry rap od zawsze na numerach, tutaj było, jest, zawsze będzie hip-hop, zawsze będzie właśnie, tak sobie. Ale dobra, numer to rap będzie, numer to rap będzie, ten tekst, no numer dynawina, numer rapuję tutaj, ma dobry numer jest beat, dobry numer zawsze będzie więcej rapu siema, gdy na bitach mam numer ten, numer ten, numer ten zawsze będzie z muzyką na numerze się nawija, ciągle rap od zawsze tutaj, nasza muzyka gra od zawsze będzie wiele dobrego rapu, będzie więcej rapu, tutaj siema i na bitach nowy numer, gdy na bitach nowy rym, dobry rap od zawsze na bitach, zawsze tutaj nowa nuta, gdy na bitach nowy rap od zawsze się nawija, dobry rap od zawsze, dobry rap od zawsze będzie bardzo dobre numery, gdy rapuję. Oto na numerze robię więcej rapu, się nawija, dobre numery będzie. Na muzyce się nawija, dobry rap od zawsze, na naszych bitach zawsze. Było, jest i będzie to flow z nową nutą, gdy muzyka, jak piękne nuty opowieści. Piękne to są takie, jak opowiadałem wcześniej opowieści, a piękne opowieści, opowieści tego numeru się ma opowieści, piękne opowieści zawsze będą grały o tym pięknym numeru opowieści i na nutach mamy dobry rap, od zawsze będzie na numer piękne opowieści, ta muzyka to będzie to piękne opowieści, opowiadają muzyce numery zawsze będą opowieści, tak piękne opowieści opowiada to muzyk opowiadany nawijający życia zawsze będzie piękne opowieści, tak jak książki, literatura, poezja i wiersze i rapowany zawsze będzie numer na numer życia zawsze rapował wszystkie numery serca i idę, tworzę rap, idę i tworzę rap i idę, idę, tworzę rap i zawsze będę naszym Panem Bogu, zawsze będę tak rapował różaniec i modlitwa to nasza rozmowa z naszym Panem Bogiem i zawsze będę rapował, o tym gra muzyka, się ma piękne zainteresowanie muzyka i nowe numery, piękne marzenia i z bitem zawsze będą tworzone na numerach, robię wiele naszego rapu, zawsze były to się ma dobry rap od zawsze na muzyce, na numerach się ma, na numerze robię więcej rapu, się nawija dobry rap. Na numerach będzie z bitem, będzie to flow, będzie wiele nowych numerów, są kawałki, zawsze były, są numery, tutaj są nasze wersy, nasza muza zawsze będzie grała, tutaj się nawija, tu na numerze, robię więcej rapu, tu się nawija i rapuję na numerach, będzie dobry rym od zawsze tutaj, na naszym bicie zawsze będzie wiele nowego rapu, będzie na bitach, tu się nawija dobry rap od zawsze, na naszym bicie nowego rapu zawsze będą numery i co jest flow, dobra nuta i bity zawsze będą tak składane naszych serc, o wszystkim naszych serc, zawsze będzie nowe numery, zawsze tutaj są i rapuję na numerach, zawsze będzie rapu, tutaj się nawija, to jest dobry rap, zawsze będzie wszystkie numery i tak składam rap.
Adam ciągle nowa nuta, gdy rapuję, to więcej rapu, tutaj się nawija tutaj na muzyce siema, nowa nuta, gdy rapuję, to więcej rapu na numerach będzie z bitem, na numerach jest, na muzyce siema, nowa nuta, gdy rapuję ciągle na muzyce się nawija, na numerach będzie z bitem, na nasze flow, na numerach się nawija, ciągle z rymem dobry rap zawsze było, jest na muzyce się nawija, dobry rap od zawsze. Nowa nuta, gdy z bitem się ma, piękne są numery tworzone zawsze z bitem na muzyce, na numerach zawsze będzie hip-hop, będzie wiele naszego rapu zawsze było, to się nawija na nutach, dobry rap zawsze będzie, nowa nuta i na numerach będzie składany numer zawsze będzie tak tworzony numer tego rapu się ma i tworzone dobre numery są skrecze i rapuję dobry rap od zawsze na numerach się ma, numerach tego rymu będzie wiele rapu, tutaj się nawija i rapuję na numerach zawsze rapu więcej rymów, tu na tracku są grane bity, są utwory, wokale zawsze będzie na numerach się nawija, na numerach tworzę, nowy numer będzie tworzony zawsze, jest nuta, gdy rapuję tu na numerach się ma nowa nuta, gdy na bitach to rapuję, gdy na bitach to rapuję, dobry rap od zawsze jest tu, flow jest, freestyle jest rap i dobra nuta, zawsze będzie na numerach tego rapu jest hip-hop i tutaj, zawsze będzie hip-hop, zawsze będzie tak.